Dzień dobry, witam raki z pierwszej połowy znaku, to znaczy urodzone pomiędzy 22 czerwca a 6 lipca. W czytaniu na sierpień 2021 roku. Ponieważ karty już są w zasadzie przetasowane, bo szkoda mi troszkę czasu na wizji, na to tasowanie. <clears throat> Zaczynajmy, ponieważ zrobiłam do tej pory tylko ryby i tak jakoś okropnie mi się długo mówi i chyba za dużo wyczytuję z tych kart, że muszę spróbować się jakoś okiełznać. Dobrze, wystarczy tego tasowania będzie. Gdzie to, gdzie to, gdzie to? Może tu, o. Dobra. Pierwsza energia, o, i od razu dwójki mieczy, ale nie jest tak źle. To jest energia taka, z którą wchodzimy w ten miesiąc sierpień. Mamy tutaj następne dwie energie już jakby tylko sierpniowe. One będą miały swój początek w sierpniu. Teraz karta wyzwania, czyli czegoś, co może sprawiać Wam kłopot, trudność. No, nie ma co się dziwić. I w jaki sposób na nią, znaczy na niego, na ten kłopot, w jaki sposób jemu zaradzić. Ogólna rada do miesiąca. O, dobrze. I czyli takie, co robić i takie jakby ostrzeżenie, odradzenie jakiejś postawy, to jest siódemka pucharów. A tutaj mamy siódemkę wielkich arkanów, czyli rydwan. Tu mamy dziesiątkę, w tym wyzwaniu mamy dziesiątkę mieczy, radą na to jest energia pazia pucharów. Tutaj mamy dwójkę mieczy, arcykapłankę i króla denarów. A jaka energia może przenieść się na nowy miesiąc, czyli na wrzesień? I to jest królowa denarów. Dobra, no może spróbujmy.
No ja mam jakiś dzisiaj taki dziwny dzień. No znowu widzę dwie drogi. No w ten sposób to ja tych czytań dziś nie skończę. No. 24 czytania każde godzinę. No to będę siedziała dobę. No dobrze. Wbrew pozorom są te dwa rodzaje czytania, mogą dotyczyć pierwszy spraw absolutnie ziemskich, a drugi dla odmiany duchowości. I tak mi się to dzisiaj jakoś czyta. Może zacznijmy od ziemskiej, ponieważ bardziej jest przydatna chyba. Wchodzicie z energią dwójki mieczy, czyli z taką energią, która w zasadzie powoduje takie lekkie zatrzymanie. To też bardziej wyraźnie widać w kartach Rider-Waite'a, bo tam jest całkowicie nieruchoma postać z rękami skrzyżowanymi na piersi, znaczy z przepaską na oczy, taka siedząca i zatopiona w siebie, co jest, powiedzmy sobie, jakimś przejawem bezruchu. No i w takim lekkim zatrzymaniu tutaj jesteście. Być może dlatego, że musicie podjąć jakąś niełatwą decyzję, albo musicie przemyśleć kompromis, który należałoby zawrzeć, żeby się jakieś tam wasze plany powiodły. Możecie mieć oczywiście spore wątpliwości i dlatego to tak długo może trwać, ten okres bezruchu, ponieważ nie wszystko możecie wiedzieć, możecie mieć niedostateczną wiedzę, albo coś jest niejasne, coś jest przed wami ukrywane. Macie prawo mieć te wątpliwości, bo pewne jakieś niejasności tutaj się wam w całej tej sprawie mogą pojawić. A sprawa może dotyczyć na przykład jakiegoś ważnego kontraktu, umowy o pracę, czy w ogóle jakichś poważnych przedsięwzięć finansowych, których celem jest podwyższenie, to jest król denarów, podwyższenie waszego statusu majątkowego, tak? Jakieś poprawienie finansów. Macie w zamiarze przeprowadzić jakieś takie działanie, które ma dać wam zabezpieczenie finansowe. Mogą też pojawić się dwa pomysły, dwie propozycje, być może nawet skrajnie różne, mogą się nawet wzajemnie wykluczać. Ta dwoistość może się zawierać i tutaj w tej dwójce, i Takie godzenie przeciwieństw jest również atrybutem arcykapłanki. Więc nie dość, że to jakieś troszkę może być niedopowiedziane i trochę tajemnicze, to jeszcze mogą pewne aspekty wydawać się Wam wręcz sprzeczne ze sobą. A stawka, powiedzmy, jest spora, bo to jest jednak król denarów, wasze bezpieczeństwo finansowe. Wyzwaniem jest tutaj dziesiątka mieczy. Ona też tutaj nie jest tak drastyczna jak w Rider Waite'cie, ale widać, że jest takim potwierdzeniem kłopotów z decyzją. Tutaj te myśli krążą Wam nad głową, pojawiają się wątpliwości. Zapewne takiego gatunku jak na przykład, a co będzie, jak mi się to przedsięwzięcie nie uda, prawda? Co będzie, jak podejmę złą decyzję? A z kolei arcykapłanka sugeruje tutaj, że raczej nie możecie się spodziewać znikąd pomocy, że tę decyzję musicie podjąć sami, gdzieś tam na podstawie tego, co wiecie i waszej intuicji. Dziesiątka mieczy z kolei sugeruje, że naprawdę będziecie mocno przybici i zmęczeni tą sytuacją. Tu tego tak nie widać, prawda? Ale to jest ogromna, trudna praca umysłowa do wykonania i ona może być jakimś wyzwaniem dla Was, ponieważ te wątpliwości będą się mnożyć, a jedna myśl będzie czarniejsza od drugiej. Antidotum na tę dziesiątkę według tarota jest po prostu paź pucharów. I tak czuję, że w zasadzie to chcę Wam powiedzieć, tutaj też tego aż tak nie widać, ale zaraz opowiem. Chcę Wam powiedzieć, że no zbyt długo już myśleliście, że zaprzęgliście do tej umysłowej pracy cały arsenał myśli, co skończyło się, jak widać, no, mętlikiem w głowie i nadal niepodjętą decyzją. I po prostu jest czas te myśli przegonić, no i wpuścić tutaj trochę takiego świeżego spojrzenia, a w zasadzie raczej odczuwania, ponieważ to jednak jest to żywioł wody, emocji. No bo proponuję dopuścić tutaj właśnie do głosu emocje, a nie żywioł powietrza, czyli myśli. Już się namyśleliście. Teraz czas na kierowanie się emocjami. Ale także sugeruję to jeszcze jedną rzecz, a mianowicie taką, Że jeżeli poddacie się, skończycie z tymi myślami, poddacie się czystym emocjom, czyli wejdziecie, popatrzycie na sprawę z zupełnie innej strony, to może być tak, że w sposób absolutnie dla Was zaskakujący pojawi się rozwiązanie. Dlaczego mówię o tym zaskoczeniu? My tutaj mamy, popatrzcie, popatrzcie, tu jest prosiak latający, świnka nad tą miseczką. A w Rider Waite jest to po prostu wyskakująca z kielicha rybka. A zatem rozwiązanie całego tego problemu może nie dość, że przyjść samo, to jeszcze na dodatek być bardzo zaskakujące. I co? I rada ogólna na ten miesiąc. Rada ogólna to rydwan. A rydwan mniej więcej mówi tyle. Już długo siedzieliście w bezruchu, bo to są karty bezruchu, wszystkie. A <clears throat> rydwan to szybkość, to właśnie godzenie sprzeczności, to jest jazda po zwycięstwo, po prostu. Rydwannik ma w tę kartę wpisany sukces. On po prostu jedzie po zwycięstwo i to z kopyta. I to jest ten moment, w którym należy ruszyć. Już za długo było tego myślenia, za dużo. Przestrzega Was również w karcie siódemki pucharów przed zbyt długim dokonywaniem wyboru. Albo widać, że ta osoba nie wie, co ma zrobić. Ma wątpliwości, co wybrać. Więc przed tym też Was przestrzega. Nie pogrążajcie się w tych wątpliwościach, ponieważ to może spowodować, że zamiast ruszyć, po prostu działać, to poddamy się iluzjom i te iluzje będą tak nas trzymały w kleszczach i nie będziemy w stanie podjąć absolutnie żadnej decyzji sensownej. No i popatrzcie, wejście w nowy miesiąc to jest królowa denarów. No i pojawienie się jej w tym miejscu daje nam podstawę do takiego myślenia, że decyzja, którą podejmiecie, będzie słuszna. I to, co zrobicie, będzie słuszne ze względu na to, że znajdziecie się w sytuacji spokoju. No jej twarz jest absolutnie wyrazicielką spokoju, jak również bezpieczeństwie finansowym. Może to nie jest tak, że osiągniecie od razu poziom tego króla w tych swoich finansach, ale będziecie bezpieczni, a to jest już bardzo dużo.
No ale możemy popatrzeć na ten układ właśnie z trochę innej strony, mniej ziemskiej, tylko nie, jako na taki moment istotny w waszym duchowym rozwoju. A wtedy sprawa wygląda, że od jakiegoś czasu macie wątpliwości, zastanawiacie się, rozważacie sprawy waszego światopoglądu, tego jak odbieracie i ten świat ziemski, i ten świat duchowy. Może być też i w ten sposób, że jesteście w takim wewnętrznym konflikcie, albo w momencie, w którym czujecie, że chcielibyście się zbliżyć do świata intuicji. To jest świat arcykapłanki, ale ten świat ziemski, taki namacalny, którego reprezentantem jest król denarów, jest to organizacja jakiegoś porządku w tym świecie realnym. To jest zabezpieczanie dóbr ziemskich, materialnych. I to stanowi bardzo ważny element życia. I oprócz tego pochłania czas, no i zapewnia bezpieczeństwo. Ale, znaczy, czyli tutaj tak nam się wydaje, tak się wydaje, że między jednym a drugim próbujecie dokonać wyboru. Jedno i drugie wymaga czasu. Arcykapłanka wymaga nauki, naprawdę wielkiej pracy duchowej, żeby w ogóle się do niej zbliżyć. A z kolei król denarów zapewnia nam, no co prawda przyziemne historie, ale jakie ważne. Nie zapominajcie, że jesteście rakami. A arcykapłanka jako karta, której przecież patronuje księżyc, jest z wami znakiem bądź co bądź księżycowym związana. Więc no, ona was nęci, no, przywołuje. Pragniecie pójść za arcykapłanką i posiąść chociaż trochę jej wiedzy, tej jej mądrości. Zbliżyć się do tego absolutu, do którego ona tutaj no, już ma bardzo blisko, jeśli nie uzyskała już połączenia. A jednak ten ziemski król denarów, który zapewnia wam no, jakieś podstawy do życia, daje jakiś komfort, spokój, no to siła w końcu nie do pogardzenia. Ale postawmy sobie takie pytanie, szczególnie patrząc na te karty obie. Czy te energie naprawdę stoją do siebie w opozycji? No wydają się być różne, prawda? Ale mają jedną wspólną cechę. Obie przynoszą wam spokój. W obu tych kartach widać zadowolenie albo satysfakcję.
Spokój, jakiś wyższy stan duchowy. Król, nie wiem, czy to będzie widać jego minę, aż... Król daje nam zupełnie coś innego, a jednak również spokój i również spełnienie i zadowolenie. I w pewnym sensie on tak kontempluje, ona kontempluje inne rzeczy, a on kontempluje właśnie tę swoją całą sytuację. Jest z niej zadowolony ogromnie. I w tej sytuacji, jaką tu mamy, trudnością ma być dziesiątka mieczy. I tutaj historia jest dość podobna. No już zbyt długo jesteście poddawani presji myśli, presji wątpliwości. I to jest ten moment, w którym trzeba pójść dalej, bo myślenie i roztrząsanie problemu nic już nie przyniesie. Dokładnie tak jak w poprzednim wariancie. Paź pucharów jako antidotum radzi po prostu zawierzyć swoim pragnieniom i uczuciom. Tutaj też nic nowego nie wymyślimy, ale może również mówić o tym, że właśnie przed wami czas nauki i czas poznawania. Że jeśli się zbliżycie gdzieś wiedzą do arcykapłanki, to w zasadzie te myśli już w ogóle nie będą miały nad wami żadnej władzy. I mamy tutaj kolejną kartę związaną z rakiem, czyli rydwan. I ogólna rada, rydwannik nie zastanawia się zupełnie, dlaczego te dwa konie, czarny i biały, będące swoim przeciwieństwem, każdy wydaje się chcieć prowadzić inną drogą zupełnie. Dlaczego one jednak jakoś ze sobą współpracują i wiodą go w jedną, obraną przez niego drogę, tak? Czy przypadkiem nie będzie tak samo z tymi energiami? Ty też w takim razie, tak jak rydwannik nie pyta o to, dlaczego ten rydwan jedzie w tę stronę, w którą wydawałoby się, że żaden z tych koni nie chce jechać, a jednak jadą jedną stronę, jedną drogą, to może ty też się nie zastanawiaj, w jaki sposób połączyć, pogodzić ze sobą te dwie energie, żeby uzyskać i rozwój duchowy, i spokój finansowy, i jakiś ziemski dostatek.
Po prostu się nie zastanawiaj, skoro ci tarot odradza w tej siódemce pucharów zbyt długie zastanawianie się nad wyborem, albo wręcz w ogóle dokonywanie wyboru. No ten człowiek tutaj tak stoi, w zasadzie nie wiadomo, czy on tego wyboru dokona. No wydawałoby się, że ma taki zamiar, ale może właśnie tego wyboru dokonywać wcale nie trzeba. No i energią na wrzesień jest królowa denarów, jak już wiemy. Czyli w zasadzie można uznać, że to jest już jakiś początek poszukiwania wspólnej drogi dla tych dwóch energii. Dla arcykapłanki i dla króla denarów. No, królowa denarów jest co prawda wciąż energią ziemi, tak jak i król, ale mamy już pierwiastek energii żeńskiej. I jest jeszcze jeden aspekt, który w tej chwili widzę, tak naprawdę to tylko i wyłącznie spowodowany wizerunkami, czyli czysty odbiór przez oczy. To to, że król siedzi tutaj zamknięty w jakimś pomieszczeniu, więc ma jakby te horyzonty nieco ograniczone. Królowa wyszła na świat i zaczyna ten cały świat kontemplować, a zatem jej horyzonty są już znacznie poszerzone. No nic tej kontemplacji tego świata nie ograniczają żadne ściany. Ona po prostu zaczyna kontemplować. Ma tak samo zamknięte oczy jak arcykapłanka. Ja myślę, że może to jest taki trochę wniosek na wyrost, no ale tak to czuję i tak to w tym momencie zobaczyłam. No i poza tym jest chyba dość obiecującym początkiem dla godzenia energii, które wydawałyby się zupełnie różne. No nie wiem. Opowiedziałam Wam dwie wersje. Miałam się ograniczać nieco w tych swoich zapędach do objaśniania tego, co widzę, bo coś za dużo dzisiaj widzę po prostu. No dobrze, ja Was bardzo serdecznie zapraszam na następne czytania. Dziękuję Wam za dzisiejszy wieczór. Życzę Wam oczywiście wszystkiego najlepszego w nowym miesiącu. Jak najpiękniejszego spełniania się tych energii, bo to są bardzo ładne energie. Jakby na nie nie patrzeć, pod jakim kątem, czy bardziej patrzymy na ziemską stronę naszego życia, czy na stronę duchową, to tak czy inaczej jest to bardzo ładne czytanie, które mówi o sukcesie, o bezpieczeństwie i o rozwoju tak naprawdę. Co by się nie działo, to rozwój będzie, byleby za dużo nie zagłębiać się w myśli, ani w jakieś bezsensowne wątpliwości. To tyle. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz i do zobaczenia, a raczej do usłyszenia w następnym czytaniu. Do widzenia.